Siemanko widzowie, z tej strony Porgsu, a dzisiaj nagrywamy nietypową mapkę. Nietypowy świat. Możecie zgadywać, co to jest. Zaczynamy. Zaczynamy. Widzowie. Okej. Speak z Akademii Instruktor, okej. Teraz go poszukać. O, tu jest. Cześć, zaczął się czas. Musisz do jadowego pałacu iść, jadeitowego. Kontynuuj swój trening. Okej. I Travel School. Okej, coś tam. Tutaj jest Travel School. Dobra. To lecimy. Wow, jaka mapka. Jak to fajnie wygląda. Fajne. Dobra, lecimy. Lecimy, o, DreamWorks przedstawia. Ciekawa ta mapka. To było. Kung Fu Panda. Dobra, no to lecimy z Kung Fu Pandą. O, jest. Wow. Welcome to Jadowitowy Pałac. O, są ci. Potężna piątka.
Welcome! Can't wait to start teaching you Kung Fu.
Czy to Jack Black? O, ciekawe. Zwój mistrza. Trening, fajnie. Okej. Tu też jakiś... Tyle. Okej. O, to jest ta główna sala. Artefakty bohaterów. O, ciekawe, ciekawe. O, Master Shifu. Shaifu. Jest. O, Travel Scroll, żeby móc się posługiwać po innych tych miejscach. A tu w ogóle pojazd. Lotos. Dobra, lecimy. Eksploruj świat Kung Fu Pandy. Fajnie. Zaczynamy. To jest mapa. Pogadajmy z Kung Fu Pandą.
Hey!
Okej. Chodźmy, no to zaczynamy może jakąś misję. Pogadajmy z mistrzem Shifu. <laughs> Wyglądam jak chłop. Śmiesznie. No tam jest ten zwój. Okej. Dokąd możemy pójść teraz? No na dół trzeba pójść.
Tam na dół trzeba pójść. Dobra, to idziemy. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, tygrysica. Okej. Czekaj, tam trzeba się cofnąć. Tu. Hm. Jakie dźwięki. Ale fajna ta mapka jest. Dobra, to idziemy. O, wiśnia. <laughs> Minecraftowa wiśnia, to mgła jest. Jeszcze, jak to wygląda? Tam. O, ta jest. Żmija. Tam są pomniki mistrzów. Ciekawe. Tam trzeba iść. O, mister Żuraw. I tu jest a Master Training. Zobaczymy, co to jest. O! To start. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O kurde. Au! Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Au! Pyk, poleciał. Au! Dobra, lecimy dalej tam. O! Au! Au! U. Jest, trafiony, dobra. Gdzie następny? Tam. Hop. Hop. I pum, poleciał. Następny jest tutaj, dobra. Trzy, cztery. Au! Jest, trafiony. Au, znowu trafiony. Tam jest, dobra. Unikamy. Jep. Dobra. Gdzie następny? Tam. Au, au, au. Jep. Dobra, trafiony. Gdzie następny? Tam jest. Dobra. Wow. Trafiony. Unikamy. Dobra. Pyk. Trafiony. Gdzie jest? Tam jest. Au. Dobra, jeszcze żyję jakoś. Tam trzeba pobiec. Szybko, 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 szybko. Żeby to się nie wróciło. Jest, jest, jest. Jest. Dobra, mamy to. Gdzie następny? Tam. Au. Au. Ja zginąłem. Dobra, jeszcze żyję. Tam jest następny, dobra. Dobrze, że H P się regeneruje. Koniec. jedenaście walniętych, dobra. Udało się. Dobra, co następny nas czeka?
Dobra, przejdźmy się gdzieś, nie wiem. Może tam? Tam jeszcze nie byliśmy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Piszcie widzowie, czy chcecie więcej takich odcinków z tej mapki. To może więcej odcinków nagram. O. Małpa. Fajnie. Ich pokoje. Co to jest? Clothing, outfit. A, ubiory. Bo nie, to nie. Clothing. A to nie, to nie chcę mieć. Jedynkę zostawię, klasycznie. Nic nie będę zmieniał. To co mamy? Jakieś banany. Nic ciekawego. To co mamy? Jakieś takie rzeczy. No, wyjście przez okno. A. Fajne widoki w ogóle. Dobra, to gdzie możemy teraz pójść? Tam się poklepaliśmy. Pójdźmy do mistrza Oogwaya. Dobra, jest Oogway. Okej. No fajny wyszedł, fajny. U, jaka kraina. Jak tu wysoko w ogóle. Travel Scroll. To pierwsze zobaczmy to. Jakie dźwięki. Heh, jakie dźwięki dziwne. O. Valley of Peace. Dolina spokoju. O, po. Dobra. Co możemy tu robić? Dobra, co by tu można było porobić? Hmm. Nie można pogadać? Nie można. A można ich uderzyć? Nie. Tam coś jest. Tam coś było. Nie, tam było to. Tam, dobra, tam, tam. Widzę, widzę, widzę. Tam coś jest. To pomarańczowe, widzicie, widzowie? Tam coś pomarańczowego jest. Tam trzeba iść. O, nie. Już myślałem, że to jest restauracja pana Pinga. A to nie to. Tu nie można wejść.
A, ten wygląda jak Pan Ping. A tu jest chyba, tak. To jest ta jego restauracja. Cooking Noodles. I to wszystkich poklepać. Dobra, można pozbierać jego... A, tak to wygląda tutaj. A, to jest pokój tego. O. Kung Fu Pandy. Dokładnie tak z filmu. Wow. Ale fajne. Dobra, teraz są tu. A tam co można zrobić? Stop the wolf. O, to może być ciekawe. Lecimy. Start. Muszę pewnie się klepać. Hmm. Dobra, wal go. Pokonany. Następny. Pokonany. Tam ktoś biegnie. Jak go dogonić? Rozwalić. Chodź tu. A masz, skidusz, skidusz, skidusz. I ty leżysz. Dobra. Następny cios. Co tam robi? Cios, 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 cios. Dobra. No uciekasz. Cios. Pokonany. Następny. Cios, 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 cios. Pokonani. Teraz następnego. Chodź tutaj. I pyk. I cios. I z powietrza go. I dół. Wracaj tu. I pyk. I pyk. I pokonany. Kolejni. I dół. I dół. I pokonany. I następny leży. I następny. I następny. I ciach. I następny. I je. I je z powietrza. I skąd go, i skąd ciąga go. I tego też. I następnego. Lecimy z nim. O, bosik jakiś. Gdzie ty jesteś? Tutaj, leżysz. Leżysz, leżysz, ty też leżysz. Ty dostajesz, Bęcka, ty też, ty też. I ciach, lecimy z nimi. Na, na krótko, o. O, wilk boss. Dobra, chodź tutaj. Lecimy z tobą. Nawet nie zadaj obrażeń. Chodź tutaj. Lecimy. Na krótko z nim.
<laughs> Lecimy z nim. O. I pyk. I koniec. I pokonany. Esta. Łatwo z nim. Łatwiutko. Widzicie, widzowie, jak sklepaliśmy ich. Łatwiutko. Teraz trzeba do tego pinga może pójść. Pójdźmy do niego. Zobaczymy, co tam będzie chciał. Dobra, lecimy dalej. Teraz ty. A nie, ty nie możesz. Tutaj coś jest. No. Co my tu mamy? Start. Okej. Co ja mam tam robić? Co ja mam tu robić? A. Takie coś, dobra. Masz. Teraz ty potrzebujesz... Czekaj, jak to się robi? Nie wiem. Tego coś w ogóle wyjdzie? Nie, to jest nudla. To jest zupa z nudlami. A ja potrzebuję... To jakoś to połączyć? Nie da. Tutaj. Jak ja... A. A. Okej. I teraz to dam do, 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 do tego. Tak. Dobra, łatwiutko. Masz. Dobra. Ci ogarnięci. O, pan Pink dobrze radzi. Jak coś następni klienci? O, idą następni. To robimy zupkę. Pyk. O ja, ile tego, o ja, ile tego. Dobra. Weźmy to. Dajemy na stół. Kroimy. Teraz trzeba to wziąć. Kroimy. To bierzemy. Tu dajemy. Szybko podajemy. Dobra. Teraz trzeba kolejną zupkę zrobić. Niech się robią. Dobra. Zrobiło się? Zrobiło się, bierzemy. Bierzemy. Pyk. To bierzemy. Dobra. Cyk. To. I lecimy z następną. Pyk. I to jeszcze, jeszcze jedną zrobić, dobra. To niech się robi. A my bierzemy teraz tak, to. Znowu tutaj dajemy, ciachamy. Bierzemy zupkę, kładziemy. Bierzemy cebulkę, kładziemy.
Proszę bardzo. I teraz to jeszcze trzeba ogarnąć. Robi się. Spokojnie, spokojnie, zaraz będzie następna zupka. Bierzemy, lecimy z nią. Pyk, ogarnięte. No i łatwo. Łatwo, łatwo. A, motki tu nie działają. Ale on pomachał. O, kolejny, dobra. Ym, trzeba, dobra. Niech się robią. Dodajemy tutaj. Dodajemy tutaj. Ciachamy. Niech się tam ciacha. Tą zupę już dajmy temu. Dobra. Chyba nie wyrobia się, dobra. Tą trzeba tam dać. No nie wyrabia się, ale trudno. Ale może się udało. Czas leci. No, koniec. Sam poczeka, że pan Pink zrobi za mnie. Bo to chyba już nie starczy czasu. No. Ale i tak ładnie wyszło. Fajnie wyszło. Dobra, exit. No i co? To chyba na tyle z tego odcinka. Piszcie, czy będziecie chcieli więcej takich odcinków z tej Kung Fu Pandy. No i co, trzymajcie się. Do zobaczenia. W następnym odcinku może będzie, może nie. Zostawcie łapkę, wyświetlenia, dajcie suba i, i trzymajcie się. Elo.